Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Ta Ewangelia dzisiejsza opowiada nam o tym, co robić, gdy lecą na nas strzały. To jest, można to zebrać w taki sposób. Instrukcja, co robić, żeby zachować pokój serca, jak lecą na nas strzały. Ale zacznę od początku, a mianowicie to jest początek kazania Pana Jezusa, kazania na górze, najdłuższego kazania spisanego w Ewangeliach. Początek. Czyli Pan Jezus, mówiąc do tłumów, którzy Go słuchają, są też między tłumami, są też uczniowie, i wyjaśnia przeróżne rzeczy, ale zaczyna od czegoś, co jest dla wszystkich wspólne. Do ludzi, którzy przychodzą do Niego i chcą Go słuchać, to jest normalne, że na początku gromadzimy uwagę, zwłaszcza jak są ludzie obcy. Co innego jest, jak się widzimy regularnie, a co innego, jak mówię do tych, którzy właśnie przyszli. Te pierwsze słowa, od czego zacząć? Jezus wchodzi w coś, co jest doświadczeniem wspólnym tych ludzi, którzy przyszli. A doświadczeniem wspólnym dla wszystkich jest to, że lecą w naszym kierunku strzały. Że nas ktoś atakuje. To jest doświadczenie, które mamy niezależnie od stanu, od powołania, od zaangażowania. Jeżeli cokolwiek robimy, jeżeli idziemy do kościoła, to na pewno lecą w naszym kierunku strzały. Ale możemy pójść do restauracji. Cokolwiek robimy, a nawet jak nie robimy i śpimy, to też będą strzały leciały.
Po prostu tak się dzieje. Ugotujesz zupę, to dla jednych będzie niedoprawiona, dla drugich doprawiona. Dla jednych przesolona, a dla drugich czemu dzisiaj rosół, a nie buraczkowa, skoro i tak dalej. Zawsze będzie tak i tak. I mamy się w tym, albo się w tym odnajdziemy, że nie stracimy pokoju serca, że będziemy ludźmi błogosławieństw, ludźmi błogosławionymi, czyli szczęśliwymi, albo stracimy ten pokój i zaczniemy żyć bez Boga. Chociaż na zewnątrz z Bogiem, ale w sercu bez Niego. I tu jest ta cała trudność w momencie, gdy są lecące strzały na nas. Te lecące strzały to jest prześladowanie, to jest to, że urągają nam, prześladują, mówią kłamliwe rzeczy przeciwko nam. Rzeczy, które się, no to się po prostu dzieje. Niezależnie od wszystkiego to się dzieje. I teraz nasze zadanie, które mamy, to jest takie, żeby w tym wszystkim stać się ludźmi szczęśliwymi. Nie żeby zmieniać świat i wszystko dookoła, ale w tym, co się dzieje, stać się ludźmi szczęśliwymi. Błogosławieni znaczy szczęśliwi. I to jest też w różnych językach jest różnie tłumaczone, w różnych tłumaczeniach Biblii, ponieważ są słowa, które dla nas błogosławieni to znaczy często błogosławieństwo księdza. Natomiast to słowo tutaj jest w kierunku nie błogosławieństwa kapłańskiego, tylko w kierunku być stanu, że jestem człowiekiem błogosławionym. Jestem człowiekiem szczęśliwym, takiej błogości Bożej. Człowiek, który doświadcza, moje życie jest życiem szczęścia. Ale jak to jest możliwe w momencie, kiedy lecą na nas strzały? Kiedy zapraszasz rodzinę na obiad, a oni na siebie patrzeć nie mogą. Kiedy chcesz zaprosić i pogodzić się, a oni cię wyzywają wtedy. Jak być tutaj człowiekiem szczęśliwym? I to jest ta recepta Pana Jezusa, o której On mówi. Jak będziemy mieli przed oczami Boga, niezależnie od lecących na nas strzał, możemy być dalej ludźmi pokoju. Możemy być dalej tymi, którzy prześladowcom błogosławią. Czyli ktoś w nas strzela, a my mu życzymy dobrze. Tu jest bardzo duże ryzyko i tego się boimy, no ale to wtedy byśmy pobłażali temu. Albo będziemy to zło, które nas spotyka, będziemy nazywali dobrem. Tego Pan Jezus nie robi, bo przede wszystkim On jest człowiekiem błogosławieństw.
To, co mamy zrobić, to jest patrzeć na Jezusa, na Jego styl życia, bo On tym żyje, On to wypełnia. Lecą na Niego cały czas strzały, a Pan Jezus jest tym, który nie traci jedności z Ojcem. W momencie, kiedy tych strzał jest więcej, idzie więcej na modlitwę, ale nie traci jedności z Ojcem. Ale też nie nazywa tych, którzy robią zło dookoła, że robią dobrze. To nie o to chodzi. Zło jest złem, grzech pozostanie grzechem, kłamstwo pozostanie kłamstwem, nienawiść nienawiścią, ale ta nienawiść może w nas powodować nienawiść. Kłamstwo może w nas powodować agresję i powoduje. I powoduje. Albo się temu poddam, albo to zatrzymam. I zatrzymanie tego, czyli lecące strzały, które nie mogą wniknąć do mojego serca. One lecą, ranią, bolą słowa, które słyszymy, bolą spojrzenia, które ktoś w nas tak robi, żeby nas zabolało. Czasem to są gesty, czasem to są takie rzeczy, które są delikatne, ale my je odczuwamy, bo są uderzeniami konkretnie w nas. Rani to, ale nie wnika do serca. I to jest człowiek błogosławiony. Nie jesteśmy w stanie sprawić, że w naszych relacjach, w małżeństwie, w rodzinie, w pracy, we wszystkim, co robimy, w kościele, we wspólnocie, żeby nie było tych strzał. Nie jesteśmy w stanie tego zatrzymać. Ale to, co możemy, to tak być z Jezusem, że te rany nie wnikają do serca. Dalej zachowujemy pokój, dalej jesteśmy ludźmi błogosławieństw. I to jest kierunek, do którego nas Bóg zaprasza. Bo w momencie, kiedy się smucimy, to będziemy pocieszeni. Jak będziemy cisi, to na własność posiądziemy ziemię. Jak będziemy tymi, którzy w tych sytuacjach pragną sprawiedliwości, to będziemy nasyceni. Jak będziemy miłosierni, do tego miłosierdzia dostąpimy. I to jest czyste, zachować czyste serce. Niesłychanie trudne, dlatego że nasze spontaniczne reakcje takie nie są. Spontanicznie byśmy na te strzały chcieli odpowiedzieć też strzałą, bo przecież mamy rację. I tak się dzieje z nami. Ale w momencie, kiedy jest strzała za strzałę, to tracimy bardzo często, tracimy Pana Jezusa z naszych oczu. I wchodzimy w ten niepokój, wchodzimy w to wszystko, co nas zamęcza później.
Można sobie przypomnieć ostatnią taką sytuację, którą mieliśmy. Może jakaś rozmowa była, może to było jakieś spotkanie rodzinne, może rozmowa przez telefon, może jakiś pogrzeb. I wiemy, ile to kosztuje. To właśnie o czym Pan Jezus mówi. I że można zachować pokój. Niektórzy w takich sytuacjach idą do spowiedzi wcześniej. Niektórzy idą do kościoła, biorą różaniec, bo wiedzą, co ich czeka dzisiaj. Że jest jakaś rozmowa, spotkanie, że to będzie boleć. Najprawdopodobniej. I to, że <clears throat> tak będzie, nie zmienimy tego. To, co możemy zmienić, to siebie. A ta zmiana siebie jest w tym, że moje serce nie będzie przez to dotknięte. To jest bycie człowiekiem błogosławieństwa. Zachęcam, żebyśmy jakoś, sam siebie też zachęcam, bo mnie to nie omija. Też tak mam. To jest życie każdego z nas. Ale zachęcam siebie, zachęcam każdego z nas, jak tu jesteśmy, żebyśmy nie tracili ducha, nie tracili pokoju, tylko szli za tymi wskazówkami Pana Jezusa co do bycia człowiekiem szczęśliwym w każdym momencie. Jeśli nam ktoś, to może to jest zły duch, odbiera nadzieję, wyrywa nam nadzieję z serca, pokazując, w twojej sytuacji już nie można mieć nadziei. W twojej sytuacji już nie można być szczęśliwym. To jest kłamstwo. I żeby tak to zobaczyć, nie ma takiej sytuacji, że nie można być szczęśliwym. Ale powodem szczęścia nie jest ta sytuacja, tylko powodem szczęścia jest Bóg, który jest w moim sercu. Skarb, który jest we mnie. I to jest powodem mojego szczęścia. Jeżeli mam o coś dbać, to o skarb w moim sercu. To jest życie człowieka niezmąconego, które się nie poddaje różnym okolicznościom, które się dookoła dzieją, bolą, ranią i to się nie zmieni. Ale moje serce może być cały czas w Bogu. Pomyślmy o tym w kontekście tych wydarzeń, które się dzieją. Każdy z nas ma inne, każdy z nas ma inne strzały, inne rany i inne rzeczy, które przeżywa, ale w tym wszystkim, żeby nie tracić ducha, a być jedno z Bogiem. Amen.